Okazuje się, że zmiany, które zaproponowaliśmy, były zmianami w odczuciu przedsiębiorców, które spowodowały, że jest im trudniej dzisiaj prowadzić swoją działalność. Rozmawiałam z przedsiębiorcami od kilku już miesięcy tak naprawdę. W piątek odbyło się już takie ostatnie spotkanie przed tym, kiedy pojawił się komunikat o tym, że otworzymy ten fragment kilku ulic, ale cały czas pracujemy nad tym, co ma w centrum miasta być. Ze strony przedsiębiorców jest wola współpracy, z mojej oczywiście jest nieustająca wola współpracy. Zaplanowaliśmy sobie to w ten sposób, że dopóki nie wypracujemy ostatecznej koncepcji, bo propozycją przedsiębiorców jest stworzenie WNRF-u właśnie na tym fragmencie, czyli ten niewielki fragment ulicy Ratuszowej Narutowicza, ale póki co otwieramy, czyli przygotowujemy zmianę organizacji ruchu, taką, która umożliwi przejeżdżanie aut, czy też parkowanie aut w tej części, którą dzisiaj, na tych niewielkich fragmentach ulic, które dzisiaj są zamknięte, ale cały czas będziemy pracowali nad tym, żeby jednak Starówka zmieniła swoje oblicze, więc ten projekt trwa. No, będziemy się konsultowali, będziemy przyglądali się. Propozycja jest ze strony przedsiębiorców jednoznaczna. Chcą zmieniać Starówkę, chcą, aby ta Starówka była atrakcyjna, chcą przyciągać tu i turystów, ale chcą również, żeby i mieszkańcy spędzali tu wolny czas, więc przygotowujemy się do tego, żeby znaleźć wykonawcę i opracować dokumentację na WNRF. Wtedy, kiedy będziemy już gotowi, zaprosimy do konsultacji i mieszkańców, i przedsiębiorców. Ile to potrwa, nie jestem w stanie odpowiedzieć. Myślę, że około 2 lat do wprowadzenia ostatecznej zmiany, dlatego na wniosek przedsiębiorców i tu przychyliłam się, bo miało być lepiej, miało być atrakcyjniej, miało to pomóc wręcz prowadzić działalność, ale również i mieszkańcom spędzać wolny czas tu w tej części miasta. Skoro inaczej uważają i przedsiębiorcy, i część mieszkańców, to nie stoi nic na przeszkodzie ku temu, żeby po prostu tą organizację ruchu zmienić, ale pracować, tak jak powiedziałam, dalej nad uatrakcyjnieniem tego miejsca.
To chciałem zapytać, czy Armii Krajowej zostanie z powrotem jednokierunkowa? Czy ten
Nie wiem, my dzisiaj rozmawiamy o zmianie organizacji ruchu. Do tego musimy się przygotować. Oczywiście nie mam terminu, który mogłabym powiedzieć, od kiedy to nastąpi i o tym wiedzą przedsiębiorcy, ponieważ o tym rozmawialiśmy również w gronie urzędników w piątek. Zlecimy organizację ruchu. Ona nie będzie identyczna tak jak była przed tą zmianą, bo na to nie pozwalają przepisy i prawo o ruchu drogowym na to nie pozwoli, żeby na przykład ulica Mariacka miała parkowanie takie jak kiedyś i o tym wiedzą przedsiębiorcy. Natomiast Zlecamy organizację ruchu i na czas do momentu, do kiedy nie opracujemy już ostatecznej dokumentacji, czy też nie przygotujemy ostatecznej wersji zmian na Starówce, zostawiamy, czy też wprowadzamy z powrotem ruch na tym odcinku, to jest ulica Narutowicza, kawałek Narutowicza i Ratuszowa.
A jak to się będzie miało do posadowienia sceny Adebaru letniej i jarmarku?
Nie będzie sceny letniej Adebaru, bo nie można jest prowadzić działalności kulturalnej w takich warunkach, więc oni o tym też wiedzą. Prowadziliśmy taką działalność, ponieważ nie było tu ruchu ulicznego. Teraz, jeżeli będzie ruch uliczny, nie będzie prowadzonej działalności.
A jak sytuacja z jarmarkiem? Komplikuje to trochę.
Ale jarmarku nie będzie, tu już o tym wcześniej mówiłam. To przedsiębiorcy, którzy prowadzili tu swoją działalność w ubiegłym roku, chyba w sierpniu już powiedzieli, że oni tu absolutnie nie chcą prowadzić tej działalności, więc tu już jarmarku nie będzie, ja o tym mówiłam. Więc jarmark solny w tym miejscu nie wchodzi już w grę.
A czy jakieś zmiany w tym parkowaniu? Bo tam mówili też przedstawiciele starówki.
O szczegółach porozmawiamy, jak będziemy mieli, bo to przygotowuje ekspert, nie my. My tylko zlecimy taką organizację ruchu i tym zajmują się już firmy, takie firmy zewnętrzne, one to opracowują. Później oczywiście musi zatwierdzić to pan starosta, więc to jeszcze trochę potrwa. To nie jest tak, że od pierwszego, nie wiem, maja czy czerwca taka organizacja ruchu wejdzie w życie, ponieważ wymaga to wielu naprawdę prac, a później wymaga to uzgodnienia ze starostwem.